Wyznacznikiem dobrej gali? To, żeby, nie wiem, było hardkorowo po prostu na konfach i na programach, czy to, żeby było, były zajebiste walki? To jest bardzo ważne.
No to i to. Konferencje i walki muszą być... Jeśli, jeśli konferencje i walki będą, będą top, będą przyciągały uwagę, no to wtedy gala jest zajebista. Chociaż inaczej. E, konferencja może być nudna, a sama ocena gali, no to oceniasz galę. Nie konferencję, tylko galę, no oceniasz, oceniasz to i to oddzielnie.
To na podbudowanie czy co? Pozdrawiam mów.
Ciężko jest znaleźć złoty środek dla widza, wiesz o co chodzi? Tak mi się wydaje. Że w chuj ciężko jest znaleźć złoty środek dla widza.
Dymy, to i to.
To i to, wiadomo. No najlepiej jakby, walcz- jakby była walka na śmierć i życie, nie? To w ogóle to wiem, że każdy by konia walił. A po walce, jakby już doszło do tego, to ludzie by mówili tak. Nie, nie, to przegina, to trochę przegina już.
Nie, bo to jest tak, że
<laughs> Skurwa, pojebane, nie?
niektórzy piszą, że zajebiście, zajebiste medialne walki, niektórzy dymy, tylko że teraz macie
No musi być i to, i to. Gdzieś tam, gdzieś tam taki balans musi zostać zachowany. Tak mi się wydaje.
takie coś, że jak zaangażujecie sobie zawodnika, który ma załóżmy follow-up, following, sorry, milion pięćset tysięcy followersów i te półtorej miliona follow i on ma po prostu parasolkę P R-ową, że on nie może odpierdalać i tak dalej, no to tej medialnej, tej medialności, on da tą medialność, ale nie da dymów,
No. Mhm. No. No dobra, ale są na przykład osoby, które są ciekawe, które są lubiane, które nie muszą dawać dymów. Tutaj nie każda walka musi dawać dymy. Nie każda walka musi być, e, nie każda walka musi być dymogenna. Najlepiej jak jest, wiecie. Najlepiej jak jest pomieszane. Więc na przykład y, fajnie jakby na Narodowym można było zobaczyć Natana z kimś. Z tego co słyszałem, to, to tego e, Natana nie będzie. Natomiast z drugiej strony y, będziemy mieli Paszę. No i, y, no i Pasza tak naprawdę nie będzie dawał dymów. Y, bardzo, bardzo kulturalnie będzie. No ale ja jestem fanem ogromnym y, Paszy, więc, y, więc się cieszę. No już, już, już się jaram, że, że będzie można zobaczyć kolejną walkę y, Jarka Ż, Jar, Ty, Jarząbkowski? Jarząbski? Boże jedyny. Żebym nie palnął się. Jarząbkowski. Jarosława Jarząbkowskiego, moi drodzy. J J-a.
bo on się nie będzie spinał z nikim, bo będzie chciał jak najmniejszym kosztem przetrwać do gali, dać dobrą walkę, zamknąć temat, dostać przelew i tyle. Teraz tak, mamy freaków już takich, którzy są wyhodowani, czyli
Tak jest.
Takie friki, friki typowe, czyli Nathan, Amadi.
Amadeusz Ferrari, tak,
Ja lubię, jak ktoś się umie wypowiadać, szkoda, że, szkoda, że tam to taka rzadkość. Wiesz co, no powiem ci, że nawet jeśli Ech, inaczej zupełnie na wywiadach, inaczej zupełnie też na konferencji. W momencie, gdy w grę wchodzą emocje, no to wiesz, ludzie wtedy nie zastanawiają się nad tym, żeby jakoś brzmieć super, żeby, żeby ich kultura wypowiedzi była na wysokim poziomie, tylko wiesz, już wtedy puszczają, puszczają hamulce i, i lecą, lecą po prostu na instynkcie. Natomiast, no jak najbardziej, no, no o wiele, o wiele fajniej się e, słyszy, e, jak ktoś potrafi się powiedzieć, aniżeli wiesz, ktoś ciągle używa jakichś tam przerywników typu e, jakby po prostu, ewentualnie wulgaryzmów.
Polak, ludzie, którzy żyją frikami, taka jest prawda.
Tak. I teraz na przykład te, dzisiaj, dzisiaj nawet na tej transmisji na żywo pojawił się komentarz, że jak Adrian Polak zostanie ogłoszony, to a, magia narodowego y, pryśnie. No i kurwa właśnie i to jest to, że taki Adrian Polak, on zrobi jakiś dym.
No i powiem wam tak, że jeśli ogłoszą Polaka, spoko, tylko niech, tylko niech, niech, niech Adrian Polak dostanie kogoś, z kim faktycznie będzie miał na pieńku. Amadeusz Ferrari nie, już, już ludzi nie interesuje coś takiego. E, natomiast jakby walczył z Gregiem, no to już byłoby ciekawie.
No tak.
No bo zrobi na pewno. Ma wielu oponentów. Gregor z Twittera na przykład.
Bardzo dziękuję, Michale.
Który, wiesz, z którym jest olbrzymia niechęć, nie?
No nie no, jazda, no, no, no. Przecież ten, Wierzejski na przykład, jakby załóżmy, coś takiego. Wiesz, o co chodzi. No jest w chuj, w chuj oponentów tak
Prawie północ, to większość donatorów smacznie śpi. Bardzo możliwe, jest bardzo możliwe, aczkolwiek wiesz co, powiem ci, że czasem zdarzały się takie transmisje, że wybija pierwsza w nocy i ktoś wysyła donata, wiesz, sto euro na przykład, nie? Więc zobaczymy, może, może na przykład ktoś wyśle sto euro. No, nie chcę tutaj nic zapeszać, aczkolwiek yy, we will see, we will see, moi drodzy.
naprawdę, gdzie, gdzie mogły być, wiecie, dymy roku, nie? Jak to ludzie nazywają.
Dymów roku już nie będzie, bo dymy roku wydaje mi się, że były na ostatniej konferencji Clouta, nie? Już mocniej nie będzie, nie ma szans.
<laughs> Szymol? No Szymol, no tak, no Polak Szymol na przykład.
No tak.
No Polak Szymol to jest dojebana walka.
Tylko czy Szymola by nie chcieli zablokować w momencie, gdyby on najeżdżał na Polaka? Nie wiem, ale tam mogło być też grubo.
Ja uważam, że to by mogła być i ona ma też medialność.
Ramaram, spoczko.
Wiesz, o co chodzi.
No tak.
No to, taka walka y,
Bo tam masz tak, genezę.
A takie sto euro to dwadzieścia procent celu? No tak, no już byśmy byli wtedy na wykończeniu. No zobaczymy, no co mam ci powiedzieć, no zobaczymy, Małgorzata.
o statusem małej legendy. Tak bym ją nazwał. Że nie jest to
A taniec szatan to już w ogóle chyba sto procent by było. No nieważne, nieważne.
walka legendarna, jak, jakby to był, nie wiem, Paris Majewski, ale
Kurde, no Paris Majewski to... Ogólnie jakby Majewski się pojawił. Nie, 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 jakoś nie jestem jego fanem, nie, nie jestem Nie myślę o nim w sympatyczny sposób. Natomiast wydaje mi się, że walka Majewskiego na pewno by sprawiła, że ludzie by kupowali te pay-per-view jeszcze chętniej. Mają jakiś tam swój fanbase, na pewno. Jakby walka Parisa była, no ciekawie, mogło być ciekawie, zobaczymy, zobaczymy. Aczkolwiek z tego co wiem, to Paris wielokrotnie podkreślał, że nie zawalczy. Majewski też powiedział, że nie zawalczy, że to nie jest dla niego. Więc raczej tutaj możemy się pożegnać z tymi, oby, z tymi panami, o tak.
Jest to walka o statusie małej legendy, czyli za parę lat, jeśli do tej walki nie dojdzie, to będzie ta walka miała status legendy.
Masz, macie jeszcze takie coś, że y, Szymol teraz ma ten kontrakt z Kikiem, dobrze mu się żyje, nie jest mu potrzebna y, pewnie też walka z Polakiem, no bo mógłby przegrać, no bo Polak co
Miał walczyć, ale miał kontuzję. Mi się wydaje, że to nie była kontuzja. Yy, oczywiście, oczywiście mógł, mogło być, aczkolwiek ja jestem zdania, że jej nie miał, tylko koniec końców, bo chwilę później on powiedział, że nie chce, że jednak nie zawalczy, że, że to nie jest dla niego. Więc nie wierzę w kontuzję, wierzę, że po prostu przestało mu się chcieć.
by nie było, no to jednak trochę walczy.
No zresztą nie oszukujmy się, że Szymol jest w niezłym cugu, nie?
No i jest też w niezłym cugu, no i może nie będzie chciał, wiesz, czy
Ale kto jeszcze może zawalczyć? Norman Parke, bo coś tam wstawiał na Instastory. Adamek na pewno zawalczy. W ogóle mi się wydaje, że main event to będzie Adamek Diablo. Kto jeszcze poza Normanem? Może Wrzosek. Zobaczymy. Majewski leciał, bo chciał się pokazać, ale nie chciał ćwiczyć. No.
może, może być tak, że nigdy do tej walki nie dojdzie. Może jednak znajdzie się jakaś motywacja do tego, żeby ta walka była.
Pasza, Pasza zawalczy, tak jest.
No i dobra, kolejna walka, bo tam widziałem, że pisaliście na czacie Disc Xayoo. No i teraz okej, spoko, no walka tej o
No teraz to już nie ma sensu. Ta walka miała sens w momencie, gdy Dis nie przegrał z e, Darolwem. Teraz ta walka już kompletnie nie ma sensu, ponieważ e, dysproporcja, jeśli chodzi o umiejętności, jest e, już według, według mnie zbyt, zbyt duża.
statusie legendarnym, czekaj, bo to jest ten. Jest walka faktycznie o statusie legendarnym, ale wielu, wielu ludzi powie tak, mismatch. No bo przecież Diz dostał wpierdol od Darka.
Mhm.
I, I wiecie, i to tak można sobie gdybać, nie?
Co z Tyborim?
Powiem wam tak, że teraz tak sobie pomyślałem, że ten, te, te aferki Boxdela z Ulfikiem trochę wyglądają tak, jakby oni mówili głośno jakieś zestawienia, tak niby sobie w rozmowie, niby, niby na luzie i jednocześnie patrzą na jednocześnie patrzą na y, opinię ludzi. Że to nie jest tak po prostu rozmowa sobie na luzaczku y, przy e-papierosie, tylko że to jednak ma głębszy, głębszy sens, głębszy, głębszy sens. Mam nadzieję, że to nie kawa Mati, tylko nie Grzybori. Kawa, ale ta, rozpuszczalna.
E,
Grzybori miał być wywalony z Fame na tak na Casio, ale z tego co się dowiedziałem, to on dwa tygodnie, z tego co się dowiedziałem, to on dwa tygodnie później, yy, do dwa tygodnie albo trzy tygodnie później miał już ten, miał już yy, zaklepaną walkę, to znaczy, że, że go nie wywalili. To, to, że on wróci, to była kwestia czasu, tak naprawdę. Amy Turlewicz, yy, siemanko, witam cię bardzo serdecznie, serdecznie, jak się czujesz? Czuję się okej. Wczoraj byłem na sorze. Yy, gdzieś tam Iza się bała, że mogę być udar, natomiast okazało się, że jest ok. Yy, dzisiaj live'uję. Yy, stworzyłem ten, stworzyłem yy, pociąg donate'ów i co? No i zbieramy końcówkę, końcówkę tego, końcówkę na operację. A jak u ciebie, Amy?
e, e, przegadane.
Tak?
Tak.
O, kurwa.
No, sygnał.
Ej, nie ma tego. E, baterię zmieniasz?
Nie ma sygnału. Nie ma sygnału.
Jeżeli chodzi o Pawła, to
A no i ktoś zawalczy? Wydaje mi się, że Pasza będzie walczył z Alberto.
ja się z nim spotkałem też.
Albo z Alberto i tym drugim bratem. Tak mi się, tak, takie mam przeczucie.
Też pogadaliśmy. No i Paweł Tybor, Tyburski oficjalnie wróci pewnie do Fejmu.
Choć na Narodowym, skoro oni, skoro oni tak blokują niektórych zawodników, że oni nie mogą być zbyt kontrowersyjni, że nie mogą być zbyt dymogenni, to czy Tybori będzie mógł walczyć po ostatnim ataku na Kasjusza?
Szkoda frika.
No nie wiem. No, no ale z drugiej strony, jeśli Narodowy będzie blokował tych najbardziej demogennych zawodników, no to my nie, nie będziemy mieli jakiejś takiej mega zajebistej gali. Szkoda, chciałbym, chciałbym, kurde, żeby to była taka naprawdę legendarna gala. Zobaczymy. Amy, tak, wszystkie, wszystkie w porządku wyszły. Miałem tą, ten tomograf zrobiony, krew i wszystko jest w porządku.
Kogo na przykład blokuje P G M?
O. Czekaj, cisza.
Nie możemy po-
Aha, okay, to czekamy.
tego nie możemy powiedzieć, bo to są informacje poufne.
No wygląd YouTube'a, ja dalej mam stary. Amy, wiem, wiem, staram się.
<laughs> Tajne. Tajne info.
Słuchajcie, Paweł Tyburski, czy to jest dobra decyzja?
Zależy dla kogo.
Napiszcie na czacie.
Wrapa zrobiłem.
Powrót Tyburskiego do Fame.
Elegancko.
Moim zdaniem, mimo tego, co powiedziałem, tak.
<laughs>
Tak jest zawsze, kurwa.
A mi się, mi się trafiła pierwsza konfa, powiem wam, kurwa.
Tak jest zawsze.
Czemu to jest tyle dislike'ów? Nie ma dislike'ów. Przecież nie, niewidoczne są dislike'i. A nie, widoczne chyba, bo ten. Jak ktoś ma jakąś wtyczkę.
Mi się
Czy ja mogę zobaczyć, ile mam dislike'ów pod tym live'em? Nawet nie mam pojęcia, wiesz. Nigdy nie sprawdzałem tego.
trafiła pierwsza konfa, co?
Cholera wie.
Tak jest zawsze, widzowie. I tak, kurwa, zawsze będzie. Internet
dwieście pięćdziesiąt osiem pozytywnych, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć procent pozytywnych. Nie no, myślałem, że jeszcze więcej tych negatywnych, że jak już, tak, już taki komentarz dostałem. pięćdziesiąt siedem dislike'ów. Plus.
to jest jeden wielki mismatch. <laughs> Ale zrobimy sobie tego.
Bo dętka jesteś, serio.
Zrobimy sobie...
Musisz skończyć poprzednią. osiem głosów, że zmiana werdyktu prawidłowa, szacun.
Co ja tak dziwnie siedzę? Tutaj powinienem siedzieć, o. Tu jestem oświetlony przy przypadkiem, przy, przy, przynajmniej, przypadkiem, przynajmniej.
Czy powrót Tyburskiego? Czy powrót Tyburskiego? Kurwa, tak.
Halo. Morrigan, halo, halo.
Ja. Nie, ja nie wiem, co jest z tą klawiaturą. Weźcie, weźmy ten, yy, zainwestujmy w normalną klawiaturę.
Ta klawiatura kosztowała trzy paki, mordo.
Nie. Ile?
Trzy stówy. To jest taka
Już Boże, myślałem, że trzy tysiące już, nie?
lepsza.
Okej, ale to zainwestujmy w normalną klawiaturę, jakąś taką na kabel długi czy coś, bo to jest masakra jakaś, nie? Albo kompa przybliżmy może, bo może to jest kwestia tego zasięgu, nie?
To nie jest kwestia kompa, mi się wydaje, że ona jest na ładowaniu po prostu dlatego.
Okej.
Czy było z Lubuskiego? To, to,
Ja pier...
Odłącz ją z ładowania,
Patrz tą fakta.
to.
bo się trochę podładowała.
Dobra.
Opinii. Up.
Wiele ludzi cisnęło Kasjusza.
Dobra, powiem wam, że jeśli chodzi o szoty, to na moim tym drugim kanale będę montował, ponieważ jak to oglądam, to widzę, jak zmontowane szoty o wiele lepiej się ogląda, bo tutaj na przykład jest jakieś tam wyciszenie, jest na przykład pół minuty, które jakby wyciął, to o wiele lepiej by się oglądało. Od dzisiaj, od dzisiaj odcinki, moi drodzy, będą, odcinki, szoty na drugim kanale będą montowane.
Wiele, że tak jakby on przegiął pałę w gadce i że należało się.
Pan Aram Maram, jest taki pomysł.
Znowu druga połowa powie, że nie no, to już jest przegina, pizganie z mikrofonu i wiesz, no i tam kurwa, no takie...
Krzysiu? Zobaczymy.
Słuchaj, ile ludzi, tyle opinii. Dlatego ci, co wiesz, jak ktoś będzie kurwa zawsze, nie, nie wiem, w przypadku takim, że ktoś jest bardziej po stronie Pawła Tyburskiego, jest mu bliżej do niego i do jego jakichś tam wartości.
Przede wszystkim to jest tak, że masz tak, prze, y, przeciwnicy Pawła Tyburskiego, przeciwnicy zachowania Pawła Tyburskiego i fani Kasjo kontra
No. No.
Chciałem zapytać, czy, czy Kasjo faktycznie może mieć fanów, ale czasem, czasem, no na tych konferencjach czasem przyklaskują mu faktycznie, jak on coś mówi. No, Każdy potwora znajdzie swojego amatora.
Paweł Tyburski.
Więc i, więc i, moi drodzy, znajdą się chyba ludzie, którzy faktycznie go w jakiś sposób wspierają, lubią, szanują, doceniają. Cześć, cześć, cześć Kornelia. Cześć, cześć.
Trochę tak.
No.
Czy A J będzie na Fame dwadzieścia dwa?
Nie, za szybko. Za szybko, miesiąc, dwa. A nie, sierpień. Lipiec, sierpień, eee, dwa miesiące, dwa i pół miesiąca może być. Zajebiście by było.
A, na Formozie, kurwa.
A dlaczego Czarny Pan na czacie napisał, że Szymol chce pół miliona za walkę? Czy Szymol w ogóle wypowiadał się na ten temat gdzieś? Bo to jest bardzo
Kas jest typowym freakiem, Mati, ludzie go lubią, bo robi dymy.
ciekawa informacja.
No okej, okej.
A znowu jest to samo z tym dotkiem.
Tu wiesz, tu nie trzeba go tak naprawdę szanować. Wystarczy, że robi dymy i komuś się to podoba, nie? Ja wiesz, ja nie pogardzę dobrymi dymami, natomiast, natomiast w momencie, gdy Kasjo się zaczyna odzywać, zaczyna po raz kolejny wyzywać wszystkich od debilów jebanych, no to nie wiem, to jest chyba jedyny freak fighter, który robi dymy, który kompletnie do mnie nie trafia. Szczerze to powiem, że o wiele bardziej trafia do mnie, nie wiem, Denis Załęcki niż Kasjo. Z tymi zasadami.
A weź kliknij prawym na ten donate widget.
Tutaj?
<laughs> Aha. Ma? Co sześćdziesiąt cztery godziny czy ileś, kurwa, miał nic nie robić? Czy nie?
Dogomi pewnie.
Chyba jeszcze plus.
Dobra.
Jeżeli ta walka nie odbiła się jakimś super echem medialnym
O.
Mhm.
na galę, która miała być w Łodzi, to jest logiczne, że lepiej zmienić ją, tym bardziej na taki obiekt, nie?
Że na narodowy.
A walka jest droga.
Debilem pięściarzem, wiadomo.
A Diablo będzie miał walkę w ogóle na jakimś Fame? Będzie miał.
Będzie miał, myślę, że teraz.
Widzisz, i znowu jest ten, nie widzę.
No ale żeś nie kliknął. A, no i chujna.
Nie ma. Dasz znaka
Nie wiem, mi się wydaje, że teraz będzie miał. To, że ta, ta walka będzie teraz
dla Zyroxa?
Tak.
odbyta. Właśnie w sierpniu.
Żeby on to zrobił?
Adamek Diablo. No mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że tam jednak będzie yy, ten main event o wiele bardziej ciekawszy dla widza internetowego, aniżeli sportowego. Pewnie Murański wróci, skoro będzie rzymska klatka. Normalnie pewnie by wrócił, natomiast czy na Narodowym nie będzie blokowany? Nie wiem. Kurde, powiem, powiem, powiem ci, że jeśli oni, jeśli P G E blokuje zawodników, no to oni mają teraz zajebiście ciężki orzech do zgryzienia, że, do zgryzienia, żeby, żeby znaleźć ludzi, którzy są ciekawi i którzy nie zawiodą, na, zarówno na konferencji, jak i na, na walce, oraz tacy, którzy mają swój fanbase, który faktycznie odda, jak to się obecnie mówi.
Może Alan z Ferrarim?
Ja bym owca W K zobaczyła z A J-em w M M A. W M M A nie, ja bym zobaczył ich w boksie.
No to jest chyba medialnie spoko walka i
Jaka?
Może Alan z Ferrarim.
Alan, tak, Alan z Ferrarim walka jak najbardziej. Oj, tego bym bardzo chciał. To jest, to jest walka, która byłaby zajebista. Alana mogą wziąć, Ferrariego mogą wziąć, to jest tak, to mogli, to mogliby w końcu zrobić. Bo na to, na to fani freak fightów myślę, że czekają.
No to jest
Fani freak fightów, nie fani sportów walki, tylko fani, fani freak fightów naprawdę na to czekają.
chyba medialnie spoko walka i tutaj macie dymy, nie?
Podłoże dymogenne bardzo duże. Chłopaki się... Alan, Alan chyba nawet w wywiadzie powiedział, że jak będzie spotkał, że jak spotka Ferrariego, to go będzie jebać. <laughs> No tak.
Co ty gadasz? Okej.
<laughs> To on tak, on to tak gada w co
Ile można Alanika i Ferrariego? Coś nowego by się przydało? No tak, natomiast ich walka to już dobry rok albo półtora roku, wiesz, jest yy, nakręcana, zapowiadana. Więc wiesz, do tej walki nie doszło, aczkolwiek oni się gdzieś tam ciągle przycinali i ciągle się, wiesz, ciągle między nimi wrzało, więc e, byłoby na pewno ciekawie. Siema, siema, Graham, dobry wieczór. E, ej, tak serio, co ludzie widzą w tych freak fightach? Co widzą? Ja ci powiem, że tak jak na przykład w Stanach na W W E, na ten wrestling, e, nie mogę patrzeć. Kilka razy leciało na Extreme Sports i włączyłem sobie i na przykład jak bardzo bym chciał się w to wkręcić, nie mogę. Po prostu nie mogę się w to wkręcić, nie mogę patrzeć na to z jakimś, z jakąś, z jakimś odmóżdżeniem, z jakąś taką przyjemnością, z jakimś takim relaksem, tylko, tylko wiesz, tylko mam coś takiego, że dobra, to jest udawane, dobra, to jest wyreżyserowane, więc nie mogę, nawet jakbym bardzo chciał, to nie mógł, to nie mógłbym. Natomiast na te freak fighty w Polsce patrzę trochę jak ci, jak, a, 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 jak ludzie w Stanach, ludzie w Ameryce patrzą na wrestling. To znaczy, wiesz, masz jakieś kłótnie, masz jakieś coś tam związanego ze sportem, masz jakieś emocje, to po prostu wywołuje emocje, wiesz. To jest, dla mnie to jest trochę sposób na odmurzenie, czasem się pośmieję, czasem się za, za, zażenuję, czasem po prostu skipnę. Natomiast walki lubię od kiedy tylko pamiętam, a komentowanie dla was y, tych walk jest dla mnie przyjemnością. Lubię komentować, lubię, e, lubię gadać, więc, więc jakoś się wszystko ze sobą zazębia. Przynajmniej jeśli chodzi o mnie. Albo po prostu jak z jakimś freak fighterem z gali od tych bliźniaków na Fatih. Zobaczymy, zobaczymy, kurczę pieczony.
drugim
Ten Wrzosek właśnie mi, wydaje mi się, że to jest dobra osoba, która mogłaby na tym narodowym zawalczyć, ponieważ w tych klimatach około freak fightowych jest. Poza tym jest profesjonalnym sportowcem, więc zobaczymy.
wywiadzie, nie? <laughs>
Zdecydowanie wolę W W E, do tego właśnie trzeba podchodzić jak do teatru. Jak się człowiek wkręci w bohaterów, to jest ciekawie. No właśnie, właśnie yy, nie potrafi się wkręcić. Może to jest, to jest problem, aczkolwiek, yy, aczkolwiek spoko, nie przeszkadza mi to też, nie?
Z luz.
Choć trochę jestem w stanie to zrozumieć. No, okej, Blue, nie ma
O kurwa.
Średnio od półtora roku.
problemu.
Ale
Za paczkę fajek mogę im lepszą kartę ogarnąć, a za dwie?
mocarza dostałem teraz, ale nie wiem, czy to jest prawda.
A. Tutaj ludzie, ej, ludzie na czacie to żyją cały czas zestawieniami, nie?
Wiadomo, że jest gdzieś jakiś...
Cały czas, kurwa, zestawienia, zestawienia, nie?
No ja tych Dream, Dream Cardów Fame dwadzieścia dwa to widziałem tyle na TikToku i wszędzie, że dajcie pokój, nie?
No i fajnie, ludzie się interesują.
To.
I <laughs> wiecie, i to walki czasami takie, że go dom, kurwa macie, jakie one nie mają sensu niektóre, nie?
Oni powinni być zadowoleni, a nie narzekać.
Niektóre faktycznie spoko.
No tak, no to ładnie. Dobra okazja. Ej, serio.
A też to widziałem, jej trener.
Co? Trener Kaja Soboń, ale Kaja Soboń się nie bije.
Aha, K S O B, no właśnie.
A też to widziałem, jej trener.
Tren, trenować trenuje, wiadomo.
A widziałeś, co jej trener wrzucił na TikToka?
Co?
Fajnie się rusza.
Że już niedługo narodowy. Coś takiego.
No to ale chyba tak pod bait.
No ale tak wrzucił, to ci to mówię na TikToku, nie?
Pod bait.
No się, kurde, Michał trochę jakby zmieszał. No zobaczymy.
<laughs> Ferrari kontra Salt Papi.
Mega walka.
Mm. Jak oni już tam zbijali piony na tym hotelu, tam już przytulki.
Na pe- no. Oni po walce już byli ziomkami.
Ghost, kumam.
No, to jest ten, nie?
I wtedy wiecie, co powiecie, no okej, sportowo w M M A dojebane, nie? Ale wy powiecie tak, <laughs> co to za walka, jak tam nie ma dymów. <laughs> To jest kurwa, kocham, kocham friki, nie? Pod tym względem.
Potrzebuję bilety
Na streamie mówił Szymon, że chce pół miliona, w sumie możesz zadzwonić do niego.
i kontaktować się do ciebie telefonicznie czy do jak do innej osoby proszę o kontakt.
Drniemy, wiadomo, nie?
Siema, siema, trzymajcie się, siema.
Dzięki i pozdro z warszawskich ustawek.
I samu fubu?
No, dalej nie ten, nie zrobił tego.
Nie zrobił.
Nie zrobił nam Zyrox, to tak nie,
A kliknij control i scroll.
nie działa to niestety.
Mm.
Tokijski drapieżnik versus Spysiński.
Ale faj, ta klawiatura fajnie wygląda na tym. Miał mierzyć siły na zamiary, nie? Casio spoko, bo mniej więcej byłem pewny.
Aram Maram, no cześć, cześć.
Niestety tutaj, jeżeli chodzi o Labrygę, no to jest, to jest inny przeskok.
Buxton informuje was.
Lobrygas.
Bakson informuje wa was, że Ryta, najlepszy trener frików, zniszczyłby tego lamusa i płaczka tańcule, którego miejsce jest w budzie.
Shiro, no cześć, cześć. O, proszę bardzo.
Dzięki za donata, Ryta. <laughs>
O ten... <laughs> Dobra.
To jest już... Jak do innej osoby proszę o kontakt.
Straszna flegma.
Dzięki i pozdro z Warszawy. Pewnie nie kontra Kubańczyk o Sylwię Szostak. Mocny jesteś dla kasa. Mocny.
No właśnie, jeszcze Kubańczyk, ty, Kubańczyk też mógłby wrócić. On jest trochę, trochę, no nie wiem, no kurde, zobaczymy. Na pewno ktoś będzie z Bungie. Tego jestem święcie przekonany, że, że kogoś tam z Bungie wezmą. I tyle.